Mężczyzna latający dronem przyłapał pewną parę na dachu budynku. Najpierw się całowali, a później przeszli do innych czynności. Aż dziwne, że nie zobaczyli drona i nie usłyszeli. Może byli za bardzo zajęci sobą? Cześć i witam. Dzisiaj przygotowałem dla was niewiarygodne ujęcia z dronów. Niesamowite, fascynujące oraz interesujące, których na co dzień nie zobaczycie. Drony mogą śledzić ludzi, ale i nagrywać rzeczy, których zwykła kamera nie nagra. Jeżeli jesteś tutaj nowy, to fajnie by było, jeżeli zostawiłbyś łapeczkę w górę, zasubskrybował kanał oraz skomentował ten materiał. Ja z góry każdemu dziękuję i zapraszam was do oglądania. Czy słyszeliście kiedyś o cudownym mieście Cencerajp na Sycylii, którego historia sięga piątego wieku? Najciekawszy jest jego nietypowy kształt. Patrząc na miasto z lotu ptaka, można powiedzieć, że kształt przypomina rozgwiazdę. Gra w golfa i uderzenie, które nie wyszło. Swoją złość postanowiła rozładować na dronie. Rekin nad morzem, blisko plaży i ludzi. Choć nie jest on największych rozmiarów, to i tak sprawia duże zagrożenie.
Feet of them.
Zwłaszcza dla dzieci.
Tracked multiple sharks, including this one, in shallow water. Several times this one came within just a few arms' length of unsuspecting swimmers.
Miały być ciekawe ujęcia z jogi. Niestety skończyło się to wypadkiem.
You okay? Are you alright?
Pokaz pirotechniki nagrany dronem. Piękno w powietrzu. Wygląda to trochę jak efekty komputerowe. A jest realistyczne i nagrane w imponujący sposób. Wytresowany orzeł, który bez problemu radzi sobie z dronem. Mężczyzna, który miał podejrzenia, że jego żona go zdradza, więc użył drona, aby śledzić żonę. I jego podejrzenia były jasne.
Chińska drużyna rozbiórkowa pokazała swoją niesamowitą siłę. piętnaście budynków, które ulega wyburzeniu w kilka sekund. W Urugwaju znajduje się wyjątkowa plantacja eukaliptusa o niezwykłych kształtach, którą można podziwiać tylko z nieba, aby sprawiała oszałamiający efekt. Niektórzy mówią, że wygląda to jak filiżanka z koroną, a inni jak żyrandol. Plantacja o długości około pięciuset metrów i szerokości dwustu trzydziestu pięciu, a same drzewa osiągają wysokość dwudziestu metrów. Gigantyczny jacht nagrany z ciekawej perspektywy. Rejs nim to coś niesamowitego. Prawa natury, które zostały oszukane. Grawitacja tutaj nie działa. A tak naprawdę jest to spowodowane gigantycznymi podmuchami wiatru. Powietrze, które odbija się od dołu skał i idzie ku górze. Z wodą tworząc właśnie taki efekt. Dron, który uległ awarii po nagrywaniu driftu. Spektakularne ujęcia, ale nie zawsze idzie tak jak chcemy. Dron, który uchwycił wieloryby oraz delfiny w australijskim oceanie, podczas gdy niesamowicie pływały czy wyskakiwały z wody. Ten film z drona pokazuje gigantyczną burzę piaskową, przetaczającą się przez południową Walię. Jej rozmiary robią ogromne wrażenie. Jednostka policyjna goni uciekiniera. Za pomocą drona łatwo udaje się go zlokalizować i schwytać. Bez drona byłoby to bardzo, bardzo trudne. W pobliżu jeziora Utah znajduje się opuszczony zakład recyklingu metali z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Kiedyś zainwestowano w niego mnóstwo pieniędzy, ale po czterech latach stało się jasne, że nie przynosił oczekiwanych dochodów. A opuszczone okrągłe konstrukcje, które znajdują się na ekranie, były kiedyś beczkami, w których przerabiano rudę. Jeżeli kupisz drona za dziesięć tysięcy złotych, to lepiej nie lataj tak blisko aligatora.
Dron, który wplątał się we włosy dziewczyny. Może operator dopiero się uczy latać? Młodzi ludzie często wchodzą na dachy budynków, gdzie spędzają swój wolny czas. Niektórzy też ćwiczą parkour, ale w niewielu miejscach można to robić. Ci ludzie są ścigani dronem, także postanowili szybko ulotnić się z miejsca. Opalanie się nad morzem, fajna i relaksująca rzecz, o ile nikt cię nie śledzi dronem. Wieloryb i jego nowo urodzone dziecko.
Mother whale give birth. There is a mother whale and a brand new baby.
Ujęcia z Czarnobyla, które przez wiele lat będą przypominać całej ludzkości o tych strasznych wydarzeniach i katastrofalnych skutkach wybuchu reaktora jądrowego. Mimo tego ciekawie patrzy się na opuszczone miasto. Puste ulice, domy, wszystko zarośnięte i wiele rzeczy zniszczonych. Plemię amazońskie uchwycone kamerą drona. Także na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej podobnych treści, to jak zawsze dajcie o tym znać na dole w komentarzu. Dajcie o tym znać łapeczką w górę oraz subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja z góry każdemu dziękuję, zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystko macie na dole w opisie filmu, także wpadajcie, obserwujcie, lajkujcie. Piszcie również propozycje do następnych filmów, może ktoś ma jakiś fajny, ciekawy pomysł. Wszystko będę sprawdzał, także wpadajcie na poprzednie filmy, my się widzimy w następnych. Trzymajcie się, na razie, piona!